Na dzisiejszym live'ie pytania i odpowiedzi. Chciałam zaadresować głównie jedno pytanie i myślę, że jest to bardzo dobre pytanie, które dostałam od kogoś z Państwa na internecie i to pytanie dotyczy testów krwi. Ktoś mi się zapytał, oj, bo tutaj parasol mi się składa na głowę, sekunda. No już. Ktoś mi się zapytał, jakie są najważniejsze testy krwi, na które trzeba zwrócić uwagę pod względem choroby metabolicznej. Właśnie to, o czym ostatnio, choroba metaboliczna, duża ilość cukru we krwi, insulinooporność, insulina i tak dalej. I powiem Wam o kilku, nie są skomplikowane w ogóle. Tanie są. W Stanach Zjednoczonych chyba możesz wszystkie te testy zrobić poniżej $100, jeżeli byś nawet z kieszeni płacił. Ale można lekarza zapytać i można też, niektóre z nich są po prostu w paneli zdrowego healthy check, tak zwanego zdrowego sprawdzenia corocznego. Myślę, że zapisałam tutaj sobie, najlepiej by było sprawdzić kilka testów i zobaczyć, czy wyniki są w takim nawiasie jakby optymalnym, prawda? Dlatego, że tu jest problem, jeżeli chodzi o wyniki, jak pójdziesz do lekarza, prawda? Jeżeli chodzi o poziom glukozy na czczo, najlepiej gdyby był poniżej 100 i to jest takie już, <laughs> ja myślę, że poniżej 80 byłby lepszy, prawda? Ale normy przyjęte są, jak mówię normy, to mówię o szeregu badaniach, które były zrobione, na podstawie których dowiedziono, że 87%, i to było chyba kilka lat temu, prawda, ileś tysięcy ludzi badano przez jakiś okres czasu, 6 lat czy coś takiego, i dowiedziono, że ponad 87% zdaje się to było, a potem przeszło to metabolicznie w Stanach Zjednoczonych, czyli te testy, i to są normy, o których ja mówię, prawda? Ale normy lekarza, Medycyny takiej, która się zajmuje podłożem choroby, są troszeczkę bardziej ścisłe i tutaj nie jest 100, jeżeli chodzi o glukozę na czczo, tylko będzie albo poniżej 90 u niektórych lekarzy. Zależy od lekarza, prawda? Zależy od twojej historii. Są wszystko normy, które były nadane w tym badaniu, prawda, że ileś tam tysięcy ludzi badali przez jakiś okres czasu. Dowiedzione zostało, że większość ludzi, większość 87%, a potem 90 chyba 3% jest metabolicznie chorych, okay? W Stanach Zjednoczonych. Tylko kiedyś nie było, to jest po prostu coś strasznego. I te normy to były normy dla ludzi, którzy nie biorą leków, czyli nie są na przykład cukrzykami, nie biorą insuliny, prawda, nie zażywają żadnych leków. To są normy dla normalnych ludzi. I problem z lekarzem u nas i w Stanach Zjednoczonych wszędzie jest taki, że na przykład jeżeli, już zaczęłam to mówić i potem wytłumaczyłam dlaczego, jeżeli norma jest na przykład glukozy na czczo 100 i poniżej 100, to jak ty pójdziesz do lekarza i twój wynik będzie 99, no to niestety ten lekarz powie, że ty się mieścisz w normie. A to nie o to chodzi. Ty jesteś już na pograniczu. 99 to nie jest dobrze. Musicie to zrozumieć, ok? To nie jest dobrze. To znaczy, że już te komórki są zniekształcone, ok? I już zachodzi w tych komórkach, już one nie odpowiadają do sygnałów insuliny, ok? Więc to jest po prostu wiadomo, jeżeli masz 99, to nie jest dobrze. Dobrze to jest poniżej 80, ok? 78 cukier, wtedy ja bym była bardzo zadowolona, ok? I do tego trójglicerydy poniżej 150. Ja bym była bardzo zadowolona, jakbyś miał trójglicerydy 48 na przykład, a nie 148, ok? I lekarz właśnie ci powie, że 148 trójglicerydy i cukier na 99 to jest ok. Więc teraz wam mówię, jakie normy były przyjęte w tym badaniu, prawda? Niektórzy lekarze mają bardziej ścisłe normy, bardziej optymalne niż te, co teraz powiem, ale to już jest taki maksimum. Glukoza na czczo 100 albo poniżej, trójglicerydy 150, prawda, lub poniżej, HDL 40 dla mężczyzn lub poniżej, 50 dla kobiet lub poniżej, HGBA1C, ok, hemoglobina A1C poniżej 5,7%.
Stan cholesterolu, totalny cholesterol, jak się ma do HDL, prawda? Więc jeżeli podzielimy totalny cholesterol przez wynik totalnego cholesterolu przez wynik HDL, to musi to być mniejsze niż 3,5 do 1, ok? Od 3,5 do 1. Nie może być więcej niż 3,5. Ten stosunek totalnego cholesterolu do HDL. No i oczywiście mierzono też tym ludziom ciśnienie, więc ciśnienie jest 120 na 80, ok, lub poniżej. I oczywiście obwód talii. Obwód talii 35 inczy dla kobiet i 40 inczy dla mężczyzn. Czyli te wszystkie, jeżeli byś na przykład chciał taki obraz, incz to jest mniej więcej 2, 2,5 centymetra, coś takiego. Jeżeli byś chciał taki obraz stworzyć, prawda, zdrowia metabolicznego, to te wszystkie wyniki badań krwi, o których ja mówiłam, muszą być właśnie w tych nawiasach, ale to jest już taki maksymalny nawias, tak jak wam mówię, prawda? I problem jest taki, jeszcze raz powtarzam, że jak idziesz do lekarza i masz 99 glukozę na czczo, albo masz 149 poziom trójglicerydów, ok? To on mówi, że jesteś w normie. Nie, nie jesteś w normie. Nie jesteś w normie. Nie jesteś okej, okej? Rzeczy, <laughs> molekuły w twoich komórkach, w twoim organizmie nie poruszają się tak, jak powinny się poruszać. Okay? Jeżeli jesteś na skraju. Musisz zrobić jakieś zmiany, jeżeli chodzi o swoje lifestyle choices, czyli o swój styl życia, prawda? I <clears throat> oczywiście wiecie, co to jest HGBA1C. Jeszcze tutaj sobie zrobiłam notatkę, że to jest czynnik, który pokazuje nam, ile cząsteczek hemoglobiny ma do siebie przyklejony cukier. Okay? Więc ty nie chcesz mieć w ogóle, ty nie chcesz mieć dużo tego cukru przyklejonego, ty chcesz mieć bardzo mało, prawda? Masz mało wtedy glikacji, nie chcesz mieć dużo glikacji. Okay? Jeżeli masz na przykład wysokie HGBA1C i też wysoką glukozę, to z wysoką glukozą we krwi jeszcze podwyższy się to HGBA1C, prawda? Bo to mierzy dysfunkcję tych komórek 5 do 10 do 120 dni, więc to jest pomiar HGBA1C, co się stało w ostatnich 100 dniach, okay? Hemoglobiną. To jest bardzo świeży pomiar. Te wszystkie wyniki laboratorium mogą być zmienione, zmniejszone w ciągu mniej więcej 2 miesięcy do 3 miesięcy, ok? To wszystko może być poprawione, jeżeli wybierzesz dobry styl życia, jeżeli zmienisz styl życia, prawda?
I oczywiście dlaczego, ktoś by się z Was może zapytał, dlaczego ciśnienie tutaj, jaki ma związek z mitochondriami, bo to jest wszystko sprawa zdrowia komórki, sprawa zdrowia mitochondriów i kanałów glukozowych na błonie komórki, w jaki sposób one, czy one są zamknięte, czy one są otwarte, ok? Jak te rzeczy przepływają, czy u Ciebie to wszystko przepływa dobrze, czy nie przepływa? Słuchajcie, podzielcie się tym wideo ze wszystkimi, proszę kciuki i jeżeli dopiero teraz się przyłączyliście, to proszę, żebyście od początku obejrzeli, dlatego już prawie koniec jest i wszystko tam wytłumaczyłam, o co chodzi, ok? I teraz <clears throat> ta glukoza i zdrowie metaboliczne w ogóle, prawda? Możemy w łatwy sposób, nie tylko jest jedzenie, ty musisz ruszać, ok? Musisz się ruszać i były badania przeprowadzone, które były bardzo ciekawe, o których chcę wam powiedzieć, że na przykład ci, którzy pracują cały dzień i siedzą, a potem idą do gymu i ćwiczą przez godzinę bardzo intensywnie, wcale nie mają więcej zmniejszonego ryzyka, okay, mortality, czyli śmierci, przyspieszonej śmierci z różnych powodów, niż ci, którzy co pół godziny robią jakieś ćwiczenie przez 2 minuty. Więc o co tutaj chodzi? Tutaj chodzi o to, że jeżeli ty w ciągu dnia ruszasz się przez cały dzień, ok? Albo na przykład masz pracę siedzącą, ale możesz wstać co pół godziny i przez 2 minuty szybkim krokiem iść. Na przykład. Tu nie chodzi o ćwiczenia bardzo intensywne, ty musisz po prostu szybkim krokiem iść. To jest tak jak niebieskie okręgi, blue zones, tam gdzie ludzie żyją bardzo długo, ok? Oni cały dzień się ruszają. A to robi pranie, a to robi kluski, a to robi tego, a to idzie kozy wypasać, a to cały czas. To nie jest to, że ty będziesz siedział w pracy, ok, cały dzień i potem przez godzinę wieczorem bardzo silnie ćwiczył. To badanie wykazało, że chodzenie 7000 kroków dziennie jest wspaniałą rzeczą, jeżeli to sumujesz, ok? Ale to jest co pół godziny, musisz się przejść przez 2 minuty i to musi być intensywny chód. To 6300 osób brało udział w tym badaniu przez 7 lat i zmniejszyło to ryzyko śmierci o 70% porównując do tych, którzy 5000 kroków robili i robili ćwiczenia intensywne tylko raz dziennie przez godzinę, czyli jeżeli sumujesz te wszystkie minuty chodzenia przez cały dzień w interwałach, to będzie tyle samo minut chodzenia, co ten człowiek, który cały dzień siedział i potem przez godzinę ćwiczył, ok? Tyle samo minut. Ale ten, który przez godzinę ćwiczył, miał o 50% zmniejszone ryzyko śmierci, a ci, którzy chodzili co pół godziny przez 2 minuty o 70%, czyli to jest lepiej, żebyś ty chodził, lekarze funkcjonalny i bardziej optymalny zasięg, ok? Jeżeli ty jesteś jeden stopień przed maksimum, to wcale nie jest dobrze. Musicie nad sobą pracować, najlepiej się ruszać przez cały dzień, ok? Intensywny ruch co pół godziny przez 2 minuty, próbujcie to zrobić. Pozdrawiam wszystkich, jeżeli są jakieś pytania, proszę zadać w komentarzu. Na razie.